Masz?
W jaki sposób żona ma okazywać posłuszeństwo i słuchać męża?
Janek, Janek, Kaśka jest.
Pokaż kierunek.
Czy ciągle walcząc i wznosząc pretensje? Nie. Zawsze z radością.
Zapraszam na wesele, chociaż na chwilę.
To w niej się kochałeś?
Shane?
Shane.
Piękny.
Ja w ogóle nie przyjmuję odmowy, to nie wypada odmawiać, panowie.
Drużyna pani młodej pije potop szwedzki tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć.
To Igor wymyślił.
A Niemcy wymyślili mikrofalówkę na dziesięć miejsc siedzących.
Gdzie ty chodzisz, tato? Wracaj na salę, zaraz prosiaki podadzą.
Masz się ich pozbyć, jeśli nas zamordują.
Jak ją zdradzisz, to cię zapi...
Nie ruszysz z produkcją na wiosnę, to nie będziesz miał z czego oddać długów. Banki zlicytują zakład i się skończy babci sranie.
Sto tysięcy.
Nabrał Ryszard kredytów. Kto ma wiedzieć, jak nie ksiądz?
Ksiądz moim autem jeździ, dasz wiarę?
Już wiem, dlaczego na ciebie mówią, że jesteś Żyd.
Zachowujesz się jak kawał chu...
To nie są żarty, rozumiesz?
No i no i cześć. Jakie są teraz procedury?
To jest najlepsze wesele, na jakim byłam.
Kocham cię.